Moje nazwisko Joanna Kozakiewicz, ja jestem pracownikiem Wydziału Fizyki, Astronomii i Informatyki Stosowanej Uniwersytetu Jagiellońskiego i normalnie na co dzień zajmuję się badaniami marsjańskimi, właściwie planetologią, a dzisiaj chcę powiedzieć coś na temat ochrony planetarnej. E, dobrze. To, co tutaj widzimy generalnie, to jest nasze, e, nasz sposób obserwacji, eksploracji człowieka. Czy człowiek poznał już Ziemię, zaczyna eksplorować otoczenie kosmiczne Ziemi, czyli Układ Słoneczny. I chociaż ochrona środowiska naturalnego nam się głównie kojarzy w kontekście Ziemi, to te same problemy, które znamy, które znamy z Ziemi, są również wprowadzane obecnie w przestrzeń kosmiczną i na obiekty znajdujące się w kosmosie. Bo jak wiemy, już do tych obiektów dotarliśmy i zaczęliśmy prowadzić tam pewne działania. I jeśli chodzi o ochronę planetarną, to kilka takich uwag tutaj. Nazwa może wprowadzać w błąd, bo ochrona planetarna nie dotyczy tylko i wyłącznie planet. Tutaj mamy przykłady właśnie takich obiektów, których ochrona planetarna dotyczy, czyli to są nie tylko planety, jak ta tutaj, tylko również mogą to być księżyce, mogą to być planety karłowate. I takich obiektów w Układzie Słonecznym jest znacznie więcej niż planet. Jak widzicie, są to spore dosyć obiekty. Jest ich około trzydzieści pięć. trzydzieści pięć około, ponieważ tak naprawdę jest duża szansa, że nie wszystkich jeszcze odkryliśmy. Natomiast obiektów mniejszych od tych jest ponad milion i w zasadzie ochrona planetarna dotyczy wszystkich tych obiektów. Liczba kosmicznych misji planetarnych, y, które zostały zakończone sukcesem lub obecnie trwających, to w zależności od tego, jak je będziemy liczyć i klasyfikować, to jest około sto trzydzieści. I gdy te misje się rozpoczęły, czyli rozpoczęliśmy eksplorację kosmosu, to już zaraz na samym początku pojawiło się pytanie, czy nie trzeba wprowadzić czegoś takiego jak ochrona planetarna. I praktycznie od samego początku zajmuje się tym Komitet do Spraw Badań Przestrzeni Kosmicznej. Jest to takie międzynarodowe ciało, taka międzynarodowa organizacja, która wprowadziła już tą ochronę planetarną w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym, czyli praktycznie początek eksploracji kosmicznej. I ona jest zdefiniowana jako ochrona biologiczna, tylko i wyłącznie. Czyli jest to ochrona obiektów pozaziemskich przed skażeniem biologicznym pochodzenia ziemskiego, czyli nie chcemy wysłać na przykład mikrobów na Marsa i skazić go, potencjalnie być może zagrozić życiu marsjańskiemu, jeżeli takie istnieje. I druga, a drugi aspekt tej ochrony to jest ochrona Ziemi przed skażeniem biologicznym pozaziemskim. I tutaj macie Państwo przykład na tej animacji poboru prób, które zostało dokonane w dwa tysiące dwudziestym na jednej z asteroid i ta próbka dotarła do Ziemi w zeszłym roku, tak żebyśmy mogli oczywiście badać te obiekty. I tutaj chodzi o to, żeby na przykład nie sprowadzić jakiegoś materiału biologicznego, pozaziemskiego z tych obiektów na Ziemię i na przykład doprowadzić do jakiejś katastrofy biologicznej na Ziemi.
I to działało dobrze do dzisiaj i myślę, że jeszcze parę lat podziała w ten sposób. Natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że my powoli wkraczamy w drugi etap eksploracji kosmicznej. W tej chwili jesteśmy na pierwszym etapie, który zaczął się od początku eksploracji, trwa do dzisiaj i prawdopodobnie potrwa jeszcze jakiś czas, ale zakłada się, że być może już nawet w drugiej, to znaczy w połowie właściwie dwudziestego pierwszego wieku wejdziemy w drugi etap eksploracji kosmicznej. I te dwa etapy się między sobą różnią. W pierwszym etapie tych misji było dość niewiele, no sto trzydzieści. Jak Państwo widzieliście, to jest liczba raczej dość skromna, dlatego że były one bardzo drogie. Na drugim etapie eksploracji kosmicznej jednakże misje są przygotowywane już w inny sposób i planowane, ale planowane są już teraz. Będą przede wszystkim mniejsze, tańsze i w związku z tym będzie mogło być ich znacznie więcej niż tych do tej pory. Druga kwestia to jest misje załogowe. Misje załogowe do tej pory, jak wiecie, na inne obiekty w przestrzeni kosmicznej to były tylko i wyłącznie misje na Księżyc. Tylko tam dolecieliśmy i te misje trwały bardzo krótko. Jedyne dłuższe misje kosmiczne, takie załogowe, to jest stacja kosmiczna, ale stacja kosmiczna, czyli to, co tutaj na przykład mamy, jedna ze stacji kosmicznych znajduje się na orbicie Ziemi, więc w zasadzie nie mówimy tutaj o eksploracji kosmosu. Jeśli chodzi o misje kosmiczne w drugim etapie eksploracji kosmicznej, załogowe, czyli te, które mają na swoim pokładzie astronautów, czyli bezpośrednio już oddziaływują ludzie na środowisko pozaziemskie, są planowane już jako długookresowe, czyli być może nawet stałe. Wyobrażamy sobie misję na Księżycu, która będzie stała. Będzie to możliwe tylko i wyłącznie dlatego, że te misje będą samowystarczalne, czyli nie będzie konieczności sprowadzania zasobów z Ziemi, co jest niesamowicie kosztowne. I tu wchodzi na scenę górnictwo kosmiczne, bo jeżeli te zasoby mamy pozyskiwać na miejscu, to musimy je w jakiś sposób wydobywać, tak? Musimy je tam, na miejscu, na Marsie, na Księżycu, czy gdziekolwiek dolecimy, no, pozyskiwać, czyli na przykład tlen dla astronautów, wodę dla astronautów, czy dla na przykład uprawy roślin, komponenty pod budowę stacji, czy na przykład elementy do paliwa rakietowego. To wszystko nam jest potrzebne. No i oczywiście, jak wiemy, górnictwo przekształca w znaczny sposób środowisko, które zastaje, prawda? No bo żeby zdobywać zasoby, no to musimy to środowisko w jakiś sposób przekształcić. Produkujemy dzięki temu odpady też i przede wszystkim no, też możemy te zasoby wydobywać w sposób niezbyt gospodarny i doprowadzić do tego, że te zasoby zostaną całkowicie wykorzystane. Kolejnym problemem, który pojawił się w trakcie eksploracji kosmicznej, to były śmieci kosmiczne i te pojęcie już na pewno wszyscy słyszeli. Liczba wysłanych obiektów w kosmos od momentu, kiedy rozpoczęła się eksploracja do dzisiaj, to jest tak mniej więcej trzydzieści pięć tysięcy i to tych zgłoszonych, a na pewno jest dużo więcej takich, których nie, nikt nie zgłosił. I te, te wszystkie elementy często kończą jako śmieci. I tutaj ma, macie Państwo sytuację dzisiaj. Każda ta biała kropka to jakiś śmieć i sytuację za jakiś czas. Tak można sobie wyobrazić, że tego będzie bardzo dużo, bo te trzydzieści pięć tysięcy obiektów, które wystrzeliliśmy do tej pory, to prawdopodobnie będziemy w stanie wystrzelić w przeciągu kilku lat, a być może nawet roku. Więc robi się tam bardzo gęsto. Dlaczego to jest niebezpieczne? Te śmieci są różnej wielkości, najwięcej jest tych małych, małych, czyli nawet takich milimetrowych lub mniejszych, które są bardzo trudno wykrywalne, właściwie praktycznie ich nie widać, ale one wszystkie poruszają się z niesamowicie dużymi prędkościami, kilka razy większymi niż pocisk wystrzelony z broni palnej. No i doprowadzają do takich zniszczeń, jak tutaj Państwo widzicie, na przykład na satelicie innym, który użytecznym, który byśmy chcieli, żeby działał. Im więcej tego będzie, no to tym takie zniszczenia będą większe. Ale to nie tylko w przestrzeni wokół naszej orbity, ale również czasami te śmieci, zwłaszcza te duże, spadają na powierzchnię. No i wtedy mamy, dochodzi do takiej sytuacji jak tutaj, że znajdujemy jakiś śmieć kosmiczny. Może on być niebezpieczny, może komuś spaść na głowę, może y, zniszczyć, nie wiem, jakąś dom, samochód czy coś innego, a przy okazji wszystkie te śmieci często zawierają bardzo niebezpieczne substancje w sobie, które jeżeli spadną na przykład do zbiorników wodnych, no to mogą je skazić. W związku z tym widać, że problem eksploracji kosmicznej i związanej z niej ochrony planetarnej się troszeczkę zmienia w czasie. I ta ochrona planetarna rozumiana jako ochrona biologiczna jest już obecnie niewystarczająca. I od tego roku w zasadzie zaczęto podejmować jakby takie kroki, na, żeby zmienić tą, rozszerzyć tą definicję ochrony planetarnej i nie zawężać się tylko do ochrony biologicznej i uwzględnić również ochronę środowiska nieożywionego tych obiektów, jak i również oczywiście przestrzeni kosmicznej wokół tych obiektów, w tym i Ziemi oczywiście. I tutaj jest kilka różnych propozycji, to jest świeża sprawa. Ktoś zaproponował, że może trzeba robić ochronę krajobrazu na przykładzie takim jak Ziemia, na Ziemi mamy parki na przykład narodowe czy parki krajobrazowe. Być może takie parki powinny powstać na Marsie albo na Księżycu, żeby ochronić to naturalne środowisko. Ochrona zasobów, no to też jest ważne, bo to już w tym kontekście, w którym mówiłam, te zasoby będą nam potrzebne do rozwijania no na przykład baz czy jakichś tam badań na Marsie czy Księżycu. Jeżeli je zużyjemy, to nie będziemy mogli już prowadzić eksploracji. No i oczywiście jakieś inne kwestie też mogą Państwo prawdopodobnie zaproponować, bo tak naprawdę to się zaczyna dopiero dzisiaj, a za jakieś piętnaście lat, dwadzieścia, to Państwo być może będziecie wreszcie wprowadzać te zmiany, wprowadzać te zmiany do ochrony planetarnej. Także to jest przyszłość. Ja mówię o tym dzisiaj, dlatego że trzeba to przygotować, trzeba to y, negocjować z bardzo wieloma różnymi graczami w przemyśle kosmicznym i oczywiście nawet jeżeli to zdefiniujemy, w jaki sposób ta ochrona planetarna ma być i działać, to musimy to wprowadzić do prawa, a to jest niezwykle trudne. Bez prawa nie będziemy mogli tego egzekwować. Ochrona planetarna w tym kontekście biologicznym została wprowadzona do Traktatu o Przestrzeni Kosmicznej, który został podpisany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym i ratyfikowany przez większość krajów. To widzicie Państwo, to wszystkie kraje, które są zaznaczone na zielono. Ale było to niezmiernie trudne, żeby poszczególne kraje się na to zgodziły, a zmiany w prawie, które musimy wprowadzić, ponieważ jak sobie możemy założyć w sześćdziesiątym siódmym do dzisiaj sytuacja zmieniła się diametralnie, jeśli chodzi o, o eksplorację kosmosu i pojawiły się różne kwestie związane chociażby z komercjalizacją kosmosu, no to no, będzie potrzeba wprowadzenia tego i oczywiście dopóki wszyscy tego nie podpiszą, no to nie będą z tym prawem związani. I zachęcam Państwa do za-, zainteresowania się tym tematem, dlatego że to, co będzie się działo w przestrzeni kosmicznej, na innych obiektach wokół Ziemi, będzie miało wpływ na to, co się dzieje na Ziemi i na ludzi, którzy tutaj będą mieszkać i żyć. Dziękuję bardzo.